Już w niedzielę, 31 października, odbędzie się internetowa premiera serii wykładów pod tytułem Bóg? Prezenterem i mówcą 12 programów ewangelizacyjnych będzie pastor David Asserick.
One of the other things that we're going to put right on there is the Bible, which is an ancient book and a very modern book.
Ten cykl wykładów stanowić będzie szczególne jesienne wydarzenie misyjne przygotowane przez Kościół Adwentystów Dnia Siódmego w Polsce. W tym wyjątkowym programie będziemy mogli uczestniczyć w każdą niedzielę i środę. Opierając się na Biblii, pastor Asserick oferuje świeże spojrzenie na tajemnice dotyczące Boga. Próbuje też odpowiedzieć na trudne pytania egzystencjalne. Programy te są adresowane do osób, które nie identyfikują się ze zorganizowaną religią, ale poszukują wartości duchowych. Jestem przekonany, że prezentowane treści również Was skłonią do głębokiej refleksji, bo mówca poruszy m.in.
Line of reasoning. But I just want to take one thing here, very
zagadnienia takie jak: co nadaje sens życiu? Skąd wiesz, że Bóg istnieje? Czy możemy zrozumieć dobro bez zła? Czy jest coś takiego jak moralność absolutna? Czym jest prawda? Czy mamy wpływ na własne przeznaczenie? Czy religia i nauka są ze sobą zgodne? Co czeka nas po śmierci? I wreszcie, czym jest miłość? O tym wszystkim będzie mówił David Asserick w programie pod tytułem Bóg, który rozpocznie się już 31 października o godzinie 18 na kanale Głos Nadziei w serwisie YouTube.
cast his feet away from some kind of a in space. He actually said, if all that we knew about the universe, if all we had to go on
Jest to program dla nas, dla naszych rodzin, znajomych i przyjaciół. Koniecznie zaplanujcie czas, aby obejrzeć wszystkie wykłady z tej serii. Śledźcie nas na Facebooku i na kanale YouTube Głos Nadziei. Dalsze informacje już wkrótce. Do zobaczenia.